Studia T V P Info jest doktor habilitowany Sławomir Cenckiewicz, członek kolegium I P N, dyrektor Wojskowego Biura Historycznego imienia generała broni Kazimierza Sosnkowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, chciałbym zapytać o e, pana pozycję, e, znaną książkę, czyli Lech Wałęsa, człowiek e, z teczki, która stała trochę w opozycji do filmu Wajdy, czyli Wałęsa, człowiek z nadziei. Ta nadzieja jeszcze jest, jeżeli Lech Wałęsa powie przepraszam?
W książce, którą pan wspomniał, napisałem, że dopóki człowiek żyje, to nadzieja jest, więc e, każdy, oczywiście Lech Wałęsa również, e, ma szansę, żeby stanąć w prawdzie. E, no ale teraz już tylko mm, zależy to od niego, już nikt nie może mu w tym tak naprawdę pomóc. E, jeśli chodzi o prawdę o nim, to w jakimś sensie, przynajmniej jeśli chodzi o tą kwestię agenturalną, doszliśmy do ściany. Już tutaj się nic więcej nie da zrobić, nie da się tej historii odwrócić. Może Jerzy Borowczak opowiadać swoje, swoje bzdury, ale naprawdę z tego nic już nie wynika.
Dzisiejszy dzień niesie puentę historii Lecha Wałęsy, ale czy ten w takim razie akapit ostatni należy do niego? Um, czyli słowo przepraszam, bo zaufały mu miliony Polaków, których okłamał.
Wszystko, co bym powiedział na ten temat, byłoby jakąś formą psychologizowania, więc Lech Wałęsa w tym aspekcie w zasadzie nikogo z nas nie zaskakuje. Konsekwentnie, pomimo różnych odstępstw od tej linii, ale konsekwentnie zaprzecza, że był tajnym współpracownikiem. Oczywiście bywają takie wypowiedzi, kiedyś udzielił takiego wywiadu Monice Olejnik, w którym powiedział, że miał po grudniu siedemdziesiątego roku trzy immunitety. Immunitet społecznego inspektora pracy, immunitet kogoś, kto brał udział w grudniu siedemdziesiątego roku i wreszcie dopowiedział, trzeci immunitet to był mój immunitet Bolka. Chwalił na przykład doniesienia agenturalne Bolka w dwa tysiące ósmym roku, które żeśmy opublikowali w książce S B Lech Wałęsa. Mówił, że to są bardzo dobre teksty, w które należy się wczytywać, ale zasadniczo zaprzeczał, że był tajnym współpracownikiem S B. Nie, nie trzymał się może jakiejś logiki w tej, w tej swojej obronie, ale generalnie, jak powiedziałem, zaprzeczał, że był płatnym agentem gdańskiej, gdańskiej bezpieki. Więc no, tu się wydaje rzeczywiście, że wszystko jest w jego rękach. No, cóż my możemy zrobić? No, ja mogę tylko zaapelować do wszystkich, którzy by chcieli zlinczować teraz Lecha Wałęsę jako naczelnego kłamcę trzeciej Rzeczpospolitej. Być może tym naczelnym kłamcą jest, ale bo w jakimś sensie jego kłamstwo też stało się kłamstwem założycielskim trzeciej Rzeczpospolitej, ale no, trzeba dać mu szansę. No, jesteśmy ludźmi, mamy jakąś etykę którą powinniśmy się kierować i, i pozwolić mu rzeczywiście stanąć w prawdzie.
Panie doktorze, mamy także trzy okresy, czyli lata siedemdziesiąte, dziś to już wiemy, kiedy donosił i brał za to pieniądze, lata osiemdziesiąte, kiedy porywał Polaków i lata dziewięćdziesiąte, kiedy wygrał wybory prezydenckie. Jak napisać w takim razie na przestrzeni tych lat jedną wspólną historię, która będzie łączyła, a nie dzieliła?
E, Musimy porzucić e, ten przesąd, że można napisać wspólną historię. Tak jak nie da się napisać wspólnej historii polsko-ukraińskiej, polsko-rosyjskiej, polsko-niemieckiej, polsko-żydowskiej, tak nie da się w jakimś sensie napisać historii również polsko-polskiej. A jak pan mnie pyta konkretnie o Lecha Wałęsę, no to ja tutaj mam w jakimś sensie odosobniony do wielu historyków yy, pogląd. Lech Wałęsa jest dla mnie całościowo spójną postacią. Nie, nie mówię o tym tak jak oni, jak historycy. To jest teraz, można powiedzieć, element politycznej poprawności czy, czy poprawności historycznej, mainstreamowej, że był Bolek, a z Bolka narodził się Heros w siedemdziesiątym ósmym roku, najpierw słabiutko, a później no jak Feniks z popiołów pojawił się ten gigantyczny heros, który przeprowadził Polskę przez morze komunizmu. Ja tą, jak powiedziałem, poprawną opowieść odrzucam i wskazuję chociażby w książce, w której pan, o której pan wspomniał, Wałęsa Człowiek z teczki, która bezpośrednio była rzeczywiście polemiką z kłamliwym filmem Wajdy, ale jednak jest to próba całościowego pokazania Lecha Wałęsy w tej perspektywie przede wszystkim lat osiemdziesiątych. I dla mnie jest to, jak powiedziałem, postać spójna, postać człowieka, który w osiemdziesiątym drugim roku, no w dramatycznych zupełnie momentach dla narodu, dla podziemia Solidarności, czternastego listopada osiemdziesiątego drugiego roku, co mówi dwóm pułkownikom wojska i bezpieki, pułkownikowi Starszakowi i pułkownikowi Klisiowi z wojska. E, proszę was, chciałbym mieć osobistego kuratora z S B. E, No to są, to są słowa, nad którymi nie można przejść do porządku dziennego. On, on zostaje wyposażony w tajny telefon do szefa bezpieki w Gdańsku, żeby się z nim kontaktował. To jest sfera, której historycy do końca nie opisali, bo wydaje się, przynajmniej na tym etapie, że, że wielu kluczowych materiałów dotyczących lat osiemdziesiątych nie ma, ale nawet te, które są, pozwalają na, jak powiedziałem, dość spójną, logiczną opowieść o Lechu Wałęsie jako człowieka, człowieku w zasadzie tamtej strony, jeśli chodzi o lata osiemdziesiąte.
Panie doktorze, wracając do lat siedemdziesiątych i te do tych dokumentów, które trafiły pod lupę ekspertów, co dokładnie w nich się znajduje? Chciałbym zapytać w szczególności o te donosy. Jaka ich siła?
No trzeba powiedzieć, że to jest, że to jest poważny materiał w sensie informacyjnym. Musi pan redaktor, musi pan redaktor pamiętać i nasi widzowie, że istotą pracy agenturalnej nie jest nawet taki czy inny podpis, nie jest własnoręcznie sporządzone zobowiązanie.
Jakie tam treści?
Istotą rzeczy w relacji pomiędzy tajną służbą a osobą, która z tą służbą współpracuje na jakichś tam zasadach ustalonych między służbą a nim, jest dopływ świeżych, prawdziwych, sprawdzonych informacji. I w tym sensie, zwłaszcza w pierwszym okresie działalności Lecha Wałęsy, w pierwszych dwóch latach po grudniu siedemdziesiątego roku, on jest bardzo wydajnym konfidentem, który opisuje działalność kolegów, głównie z Wydziału W cztery, Wydziału Elektrycznego Stoczni Gdańskiej, którzy po prostu nie godzą się z jednej strony z masakrą grudnia siedemdziesiątego roku i zamiecieniem tej masakry, czy odpowiedzialności za tą masakrę grudnia siedemdziesiątego roku pod dywan. Mało tego, domagają się tego, żeby uczcić jakoś kolegów, żeby sprawy, które postawiono w czasie grudnia siedemdziesiątego roku, postulaty robotnicze, żeby były realizowane. I Lech Wałęsa, usytuowany w samym centrum tego środowiska, musimy pamiętać, on wszedł do Rady Oddziałowej, yy, Związkowej właśnie tego Wydziału Elektrycznego, bardzo licznego zresztą. Miał funkcję społecznego inspektora pracy, którą wykorzystywał do pozyskiwania informacji. Przecież w jego donosach ma, jest, jest mowa o tym, że on podsłuchuje kolegów podczas śniadania, którzy słuchają radio, Radia Wolna Europa i komentują sytuację w kraju negatywnie, tak? No, zachowuje się jak klasyczny, bardzo dobry konfident, z którym na przestrzeni lat pojawiają się kłopoty. Na, na jakim tle one się pojawiają? Na takim tle, że Wałęsa, żeby chcieć utrzymać się w aktywnej sieci agenturalnej Wydziału Trzeciego Gdańskiej Służby Bezpieczeństwa, po rozładowaniu, jak mówi S B, sytuacji napię- napięcia w Stoczni Gdańskiej, zaczyna niejako zmyślać niektóre historie, obarczając różne osoby, na które już zresztą wcześniej donosił, co nie znajduje potwierdzenia w innych materiałach operacyjnych, które spływają do funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, i żąda za to pieniędzy. I to ostatecznie w roku siedemdziesiątym piątym po raz pierwszy się to pojawia na dużą skalę i w siedemdziesiątym szóstym jakby jest kropka nad i, powoduje, że S B rezygnuje sama z Lecha Wałęsy jako agenta Służby Bezpieczeństwa. Więc to też nie jest taka historia, że on zerwał tą współpracę, że on porzucił Służbę Bezpieczeństwa. No mo- mogę, ja tego chyba publicznie nigdy nie mówiłem, panie redaktorze, ale kiedyś pan major Jerzy Frączkowski, no, funkcjonariusz S B, który pracował w sekcji stoczniowej Służby Bezpieczeństwa, który biurko w biurko pracował od początku lat Z kapitanem Zenonem Radkiewiczem, który był najdłużej prowadzącym oficerem Lecha Wałęsę, opowiadał mi, że Zenon Radkiewicz w końcówce tego okresu współpracy Wałęsy z S B siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć miał serdecznie dość swojego konfidenta, który wygrażał mu na ulicy z zaciśniętą pięścią za to właśnie, że nie chce mu Zenon Radkiewicz wypłacać pieniędzy. Śledził go aż do siedziby S B, mówił: żądam od ciebie pieniędzy, zapłać mi, to są wszystko prawdziwe informacje. No, kuriozalne, trochę śmieszne to są historie, ale w jakimś sensie one się potwierdziły w świetle tych materiałów.
Już na koniec chciałem dopytać, jaki był los, czy wiemy to, tych osób, no, na które donosił Lech Wałęsa?
No tutaj symbolem jest oczywiście Józef Szyller. Józef Szyller został od razu wytypowany do tego, żeby go zwolnić z pracy. Mało kto wie, Gdańska Bezpieka w, wspólnie z władzami miejskimi i wojewódzkimi po grudniu siedemdziesiątego roku nawet przygotowywała listę osób do wyrzucenia z województwa gdańskiego. W sytuacji takiej, w jakiej znalazł się Józef Szyller, to był robotnik napływowy. Przez analogię, to jest bardzo znane w Polsce, bardzo często różne osoby z kraju jechały, żeby pracować, zatrudnić się na przykład w kopalniach. Tak samo było, jeśli chodzi o Stocznię Gdańską, więc tutaj była o tyle prosta sytuacja, że można było go zwolnić z zakładu pracy, wycofać jakąś tam, jakieś stałe zameldowanie czy, czy okresowe zameldowanie w hotelu robotniczym i pozbyć się. Na podstawie donosów Lecha Wałęsy założono sprawę operacyjną na Józefa Szyllera. Kiedy pojechał do Przeworska, a później osiadł w Mielcu, cały czas Służba Bezpieczeństwa go jako właśnie grudniowca rozpracowywała, miał rozliczne, rozliczne kłopoty takie osobiste związane z tym, z tą kartą właśnie bohaterską grudnia siedemdziesiątego roku. Ale jest też więcej takich osób. Jest Szczepan Chojnacki, no, kolega Lecha Wałęsy, który został y, siłą wcielony do Ludowego Wojska Polskiego. Jest Jan Jasiński, który żyje pod Krakowem, a który jest tak wystraszony tych wszystkich historii, które przeczytał, że nie chce nawet się spotykać z historykami. To są ludzie po prostu, którym w jakimś sensie Wałęsa złamał przynajmniej kawałek życia i, i trochę nerwów.
Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Doktor habilitowany Sławomir Cenckiewicz był